Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Kolejny film, tak jak zapowiedziałem w poprzednim vlogu, podczas orki, ale zupełnie o czymś innym, czyli o naszym sposobie na rozwój gospodarstwa, o naszej historii nowożytnej, cokolwiek to znaczy gospodarstwa, czyli od 2012 roku i jak po kolei przebiegał rozwój, rozbudowa gospodarstwa, powiększenie areału i na czym się skupiamy. Myślę, że to będzie fajny materiał do dyskusji. Każdy będzie mógł się tutaj wypowiedzieć odnośnie dzierżaw, zakupów ziemi, maszyn, kolejności tych wszystkich zabiegów, tych wszystkich, powiedzmy, inwestycji i tak dalej, i tak dalej. A więc rok 2012 to był rok dość przełomowy z tego względu, że my uprawialiśmy w tamtym czasie 28 hektarów, w tym bodajże 6 hektarów było w dzierżawie. Ojciec z racji tego, że pracował zawodowo na delegacji, to obrabiał te pole weekendami. Byliśmy oczywiście już wtedy w ekologii, a sprzęt, którym pracowaliśmy, no to był jedynie MTZ 50 i bardzo stary sprzęt, bez przyczep z wywrotem, bez jakichś tam pługi zagonowe, takie Unia Grudziądz z lat 80. z początka. No naprawdę bardzo, bardzo stary, bardzo podstawowy, stary, no i przede wszystkim no, tak naprawdę nie nadający się do optymalnej pracy sprzęt. Jeśli chodzi o budynki, to budynki były w opłakanym stanie. Tak jak możecie obserwować, jakie remontujemy podczas rewitalizacji gospodarstwa, no to chociażby jeszcze 2 lata temu Sodoła, nasz główny budynek gospodarczy, nie posiadał posadzki, a jedynie była taka, powiedzmy, ziemia ubita, która była notorycznie zalewana. Magazyny na górze również do końca nie były wykończone. Tam było składowane jeszcze siano.
Także tutaj stare wiaty walące się. Także to wszystko wyglądało, powiedzmy, bardzo kiepsko. I mimo że gospodarstwo jako samo w sobie przynosiło zyski, przynosiły zyski bardzo, powiedziałbym, przyzwoite. Natomiast z racji tego, że ja jeszcze czynnie nie pomagałem tak na gospodarstwie, tak jak teraz jestem bardzo zaangażowany we wszystkie prace, w planowanie, tak tylko pomagałem jak dziecko, które nie wiąże swojej przyszłości z rolnictwem, bo tak faktycznie było. I nic dziwnego, że mimo właśnie tych takich, powiedzmy, finansowych jakby zachęt, tato z racji wieku oraz powiedzmy potencjalnego braku następcy rozmyślał nad zamknięciem gospodarstwa, skupieniu się na prowadzeniu pensjonatu, ewentualnie jakieś miał inne plany takie związane z turystyką, z rekreacją, z salami weselnymi, bardziej w tym kierunku chcieliśmy pójść i mieliśmy wpisany na program w 2007 roku składaliśmy, a to się bardzo długo ciągnęło, bo byliśmy na szarym końcu listy, program na modernizację gospodarstw rolnych, który to miał na celu wyremontowanie właśnie naszej stodoły. Oczywiście na cele rolnicze, ale miało być to tak w taki sposób przygotowane, żeby bardzo szybko i małym kosztem można było to wszystko zaadaptować po wygaśnięciu programu na chociażby na salę weselną, czy jakiekolwiek inne, powiedzmy, zastosowanie nierolnicze. W związku z tym, że nasz projekt był bardzo skomplikowany, Agencja Restrukturyzacji nie miała na tyle kompetencji, żeby go szybko rozwiązać, uśmiechnął się do nas los. W 2013 roku dostaliśmy telefon z agencji, od kierownika Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, że są jeszcze w rezerwie pieniądze na nasz projekt. Nasz projekt się jakby łapie, ale jest niezwykle skomplikowany i mają propozycję, czy byśmy nie chcieli go zmodyfikować i przepisać to wszystko na maszyny. W tamtym czasie było to do wzięcia 300 tysięcy netto, 200 tysięcy netto po naszej stronie. No i trzeba też pamiętać, że wtedy 300 tysięcy netto to dzisiaj przynajmniej jak pół miliona netto dofinansowania. Bo i inflacja, i ceny maszyn i tak dalej. Nie było tak jeszcze takiego wariactwa. Już były sprzęty drogie, ale jeszcze nie tak zwariowane.
No i zważywszy na to, że 300 tysięcy nie chodzi piechotą, cokolwiek to znaczy, tato się zdecydował, że jednak przepiszemy to na maszynę, weźmiemy maszynę, 5 lat jeszcze on da radę uprawiać, a później pomyślimy, co będzie dalej z gospodarstwem. Czy będziemy sprzedawać maszyny i zamykać gospodarstwo, wydzierżawiać ziemię i tak dalej, i tak dalej, czy pójdzie to w całkowicie innym kierunku. Wtedy z tamtego dofinansowania udało nam się zakupić sporo maszyn. Była to przyczepa 6-tonowa tandem Wielton, którą możecie widzieć którą widzicie na naszym kanale. Była to przyczepa Dobel Pronara o ładowności 9,5 tony. Był to prasa John Deere'a. To był malowany model Faraboli, on teraz jest niedostępny już, ale bardzo, bardzo przyzwoita prasa. Ciągnik oczywiście 5080R, ale o którym chciałbym powiedzieć troszeczkę więcej później. Brona wirnikowa Lion 252, praktycznie z maksymalnym wyposażeniem, jakim tylko można było tam wsadzić z hydropakiem. Siewnik Vitasen 252 Classic ze zmniejszoną specjalnie skrzynią. On miał początkowo jeździć z MTZ-em, dlatego była skrzynia pomniejszona troszeczkę w wersji Classic. Natomiast co się okazało, MTZ 50 nie był w stanie pracować nawet na pusto z tym siewnikiem. Siewnik jest tak ciężki, że MTZ po prostu nawet na równym terenie cały czas podnosiło, bez zasypania zboża, więc tak czy siak musiał jeździć 5R. Pług, który tutaj widzicie, Pottinger Servo 25 nowa z zabezpieczeniem hydraulicznym oraz kosiarka Pottingera Nova Cat 252. Z tego co pamiętam, to 252, tak? 2,5 metra, tak mi się wydaje. Mogłem się teraz pomylić, ale to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Więc jak widzicie, bardzo dużo sprzętu się udało zakupić nowego. Nie zapominajmy oczywiście o gruberze 3-metrowym, 7-łapowym Mandama, z którym pracował 5080R tutaj po górkach. Co prawda tutaj mówiąc, że on pracował, no to jest to może troszeczkę nadwyrost, no bo sami rozumiecie, wyglądało to tak, że się bardziej redliło, ale no jako na pierwszą podorywkę jak najbardziej on sobie dawał radę. Nie osiągał zawrotnych prędkości, ale te 6 km na godzinę na parę centymetrów, żeby zerwać ściernisko, jak najbardziej sobie radził.
Wtedy nastąpił też przełomowy czas, bo oprócz kupienia nowych maszyn odkryłem w sobie nową pasję. Tą pasją się okazało być rolnictwo, które niesamowicie pozwoliło mi odpocząć psychicznie od problemów życia, powiedzmy w dużym mieście, studiowania i tak dalej, jakichś tam sytuacji stresowych. Była to dla mnie świetna rozrywka i właśnie takie oderwanie od wielkomiejskiego życia. A oprócz tego okazało się, że pracując nowym sprzętem, ciągnikiem 5080R, te 28 hektarów to dwa dobre, co ja mówię, 28 hektarów w weekend, czy tam w dwa, można było spokojnie sobie obrobić i się okazało, że tej ziemi jest mało. Też trzeba przyznać, że w tamtym czasie był dobry czas dla gospodarstw ekologicznych, z tego względu, że była mała podaż, więc ten towar bardzo szybko uciekał nam z magazynów w dobrych cenach. Też były sprzyjające warunki atmosferyczne w tamtych latach, więc te zbiory były dobre. No i się okazało, że nam się to opłaca, a tato, widząc, że ma potencjalnego następcę, zaczął rozmyślać nad powiększeniem gospodarstwa. I tak w przeciągu kilku lat do 2017 roku z 28 hektarów zrobiło się 65, z czego 50 hektarów było naszej własności. I teraz troszeczkę o ziemi. Zaczęliśmy w 2015 roku proces zakupu ziemi i od tamtego czasu osiągamy średnioroczny przyrost, średnioroczną zwiększenie liczby hektarów, które uprawiamy, o niecałe 4 hektary na rok. Czyli mniej więcej w ciągu roku staraliśmy się kupować około 4 hektarów. Czasami było to dużo więcej, czasami to było mniej. Tak jak chociażby w tym roku kupiliśmy tylko 88 arów, ale nie, przepraszam, kupiliśmy w tym roku 4,3 hektara. Natomiast 88 arów to jest nowej ziemi, a 3,5 hektara to jest ziemia, którą dzierżawiliśmy i po kilku latach dzierżawy ją wykupiliśmy.
Ten sposób rozwoju gospodarstwa, czyli praca dobrym sprzętem na większym areale, była dla nas w naszym rozumieniu jakimś przepisem na zrównoważony rozwój. Oczywiście ktoś by powiedział, że można było kupować sprzęt używany itd., itd. Ale w tym przypadku to nie miało żadnego sensu, bo my tutaj skorzystaliśmy z dofinansowania dla gospodarstw rolnych, na modernizację i tutaj tylko wchodziły w grę nowe maszyny. Nie kupiliśmy maszyn na wyrost, kupiliśmy takie, jakie w danej chwili potrzebowaliśmy i tych maszyn kupiliśmy więcej. Jeśli chodzi o dzierżawy czy zakup ziemi, to w pierwszej kolejności w związku z tym, że mieliśmy gospodarstwo, dalej mamy gospodarstwo mniejsze, rodzinne, szukaliśmy tak zwanych okazji, czyli dzierżawy, na których pracujemy, bądź ziemie, które kupiliśmy, to nie są ziemie w okolicy pierwszej jakości. Co prawda gleba dobrej klasy bonitacyjnej i naprawdę tutaj ma potencjał na tworzenie jakiegoś plonu. Natomiast były to ziemie ogorowane, wieloletnie, gdzieś tam z samosiewami brzus i w ten sposób po prostu kupowaliśmy za nieduże pieniądze działki, które następnie przez cały rok trzeba było przywracać do kultury rolnej, ale dzięki temu udało nam się powiększyć to gospodarstwo aż do takich rozmiarów 65 hektarów. Natomiast jeśli chodzi o dzierżawy, to dzierżawy tak naprawdę, jeśli były gdzieś w pobliżu naszych pól, staramy się brać praktycznie wszystko, co wchodzi, pod jednym warunkiem. Musi być to dzierżawa na papierze, najlepiej notarialna, minimum 5 lat. I my zwracamy rolnikowi wysokość dopłaty, którą by dostał, uprawiając tą ziemię. Jeśli to jest jakiś lukratywny kawałek, no to też coś tam dorzucamy od siebie. Natomiast nas tutaj nie interesują dzierżawy na gębę, robienie jakichś Jakiś, nie wiem. Każdy wie, zresztą może pomijmy ten temat, bo on jest bardzo drażliwy. Uważam, że to jest nieuczciwe, żeby rolnik rolnikowi wydzierżawiał ziemię na gębę. Jeszcze nie daj Boże, nie swoją poddzierżawiał, jakieś cuda, machlojki. Tak nie powinno być. Ja wolałbym zapłacić nawet więcej, ale mieć to wszystko na papierze, wiedzieć, na czym stoimy, wiedzieć przynajmniej przez ile lat jeszcze będziemy mogli uprawiać tą ziemię, kiedy w nią inwestować, kiedy można się zastanowić nad przedłużeniem dzierżawy, ewentualnym, no nie wiem, no według mnie na rok przed zakończeniem dzierżawy wapnowanie pola w ilości 5 ton wapna na hektar, no mija się z celem, bo już nie robimy tego dla siebie, tylko dla kogoś. Tak więc jest tutaj oczekiwałoby się jakiejś uczciwości od obu stron i staramy się takich dzierżaw unikać i zalegalizować wszystko, co tutaj jest do wzięcia, do uprawienia. Natomiast w 2016 roku, a tak naprawdę 2017, okazało się, że przy tych 65 hektarach oczywiście można byłoby jeszcze z tym sprzętem spokojnie pracować, ale jednak w tych najbardziej newralgicznych momentach, czyli na przykład w okienkach pogodowych, brakowało po prostu ciągnika drugiego, brakowało troszeczkę mocy.